Siemandero, z tej strony Gołąbek, a dzisiaj bojowe zadanie. Spakować w ten karton depozyt aluminium mix. Bo wiadomo, aluminium to lekkie i dużo miejsca zajmuje, więc trzeba robić miejsce. No i będę pakować. Zobaczymy, ile wejdzie do tego pudła. Damy pudło na wagę. Kilo 10. Cyk. I zobaczymy, ile do tego wejdzie. Cel był taki, żeby napchać albo wszystko, albo chociażby dojechać do 10 kilo w tym kartonie. No i się udało. 10 kilo jest. Trochę ponad. No, myślę po 5 zł. Czyli 5 dyszek w kartonie jest. Depozyt można zakleić. I nie wiem, czy puszczę kuriera, czy poczeka depozyt na lepsze czasy. Wszystko się okaże. Dobra, kleję karton i zadanie bojowe na dzisiaj zakończone. Lecimy dalej. No i prawie gotowe.
Żeby było wiadomo od kogo. Wiadomo, wlepa. O wlepkach będzie jeszcze później, ale na razie następny element z odzysku. Lecimy. Do odzysku z tego tygodnia jeszcze taka kupeczka elektroniki. Zaraz to poważę. Parę rurek, kabelek. Miks elektroniki 370 gram. Nawet nie wiem po ile, bo to w sumie i tak poza tym ramem może by 352. To na odzysk, na złoto, na kanał 4 strony złomu. Wiadomo. Te płyty też, ale te zobaczymy, ile mogłyby być warte na Ekocenter. Prawie 800 gram. Bijemy 20 za kilo, bo tak by zapłacili. No i mamy 16 zł. No i musiałem zobaczyć, po ile jest miedź kawałkowa na Metaleo. 29,70, 17,82, plusik. No i dobra, dodamy dla porządku te ramy. Czy ten ram 2,35. 166 gram kabelek. Zobaczymy, obiorę i zobaczymy, ile miedzi.
Dla Was sekunda, dla mnie trochę więcej sekund, ale zaraz wracam. No i tak, 64 gramy miedzi błyszczącej po 31,10, czyli złoty 99. Prosty rachunek, 100 gram odpadu i plus. No i cały odzysk 38,12. Dobry wynik. Zawsze na plus i to się liczy. Lecimy dalej. No i stało się. Gołąbkowy kanał przekroczył 200 subskrypcji. Z tej okazji do rozdania dwa kubki z kompletem wlepek. Dwa, bo mamy dwie setki subskrybentów, dlatego będą dwie nagrody. Jak je zdobyć, zapytacie? Pod tym filmem komentarz o treści 200+ i rozlosujemy jeden zestaw. I komentarz o treści 200+ pod filmem Fanty ze Złomowiska. Tam rozlosujemy drugi zestaw. Linki będą w opisie. Losowanie za tydzień. Zasada dodatkowa jest taka, że jeśli ktoś wygra jeden zestaw, nie może wygrać drugiego. Dwie nagrody, dwóch zwycięzców. Powodzenia! Na koniec elektroniczny drobiazg DVD z laptopa. 178 gram. Zaraz zobaczę, ile ma metali kolorowych w sobie. I dobra, podsumowanie na szybko, bo waga umiera. Trzeba podłączyć. Stali 70 gram.
Aluminium 66. Elektronika 36 za kilo. I taki drobiazg 81 groszy do przodu. Wagę podłączam. Z Wami się żegnam. Przypominam, że w następną niedzielę losowanie kubków. Dzięki za oglądanie i do następnego. Piąteczka.